Cześć. Ja już tutaj zobaczcie, jestem już big baby, w sensie mam, zobaczcie, z pięćdziesięciu to już mam dziewięćdziesiąt tysięcy golda. No i prawie pięć tysięcy, no nie, jeszcze muszę nazbierać siedem tysięcy, Jezu, ale ten gościu mnie wkurza. Ja go idę dojechać, wiecie co, ja, ja. On mnie tak wkurza, jak to wali. Gościu, no. <laughs> Ale się roz... Zobaczcie, jak na wszystkie strony poszedł. No i co, gościu, tylko spróbuj jeszcze raz walnąć, to cię będę dojeżdżał. Nie, nie, ja, ja nie schodzę. Spróbuj jeszcze tylko. Miałeś ostrzeżenie. Gościu, miałeś ostrzeżenie. Myślałem, że mnie przyjmiesz. Dobra, gościu, chodź tu. Boże, przecież jesteśmy tak wolni, że to jest... To jest... Pierdzielił go za... O kurde, co tu się tak spokojnie. Jego... Nie, nie rozwaliłem go. Dobra, już nie. Poszedł przynajmniej to. Tak go będzie słychać. Tak czy siak. No. I'm King. Gdzie jest ten I'm King? Tam jest ten I'm King? Chyba tak. Nie miałem pojęcia. O, mam misia.
Love you, my friend.
I love you, my friend. Coś takiego mówi.
I need a hug. Love you, my friend. I love you. I need a hug. Love you, my friend. I love you.
Ciut.
I need a hug. Love you, my friend. I love you. I need a hug. Love you, my friend. I love you.
Mm, mm.
I need a hug.
Wcięło pod mapę. No, nieźle.
Love you, my friend.
Patrz, potrzebuję szesnaście tysięcy, żeby zebrać.
I need a hug. Love you, my friend. I love you.
Jak mi się co odłożyć? Czapki czy pety? No nie no, pety, ale petów już mam nawet dużo. Myślicie, że co? Czapki? Czapki w sumie mogę dwie od... Dobra, no. I tak pewnie dzisiaj trochę muszę jeszcze pograć, no. Myślę, że do, do przyjazdu mojej cioci, bo dzisiaj przyjeżdża. Ym, ona przyjeżdża o dziesiątej, czyli z, co godzinę. To mi się uda tak z sześć tysięcy właśnie jeszcze dwie zrobić rebirth.
I love you.
Invisible.
Słuchajcie, wielki moment. Za chwilę, już niedługo, sto tysięcy wbijamy.
My friend. I love you.
Golda, bacia. dziewięćdziesiąt pięć już ponad. Znaczy, no jeszcze nie ponad.
Love you, my
No już ponad. Stelma M N. Aha, bo ja zaraz będę pierwsza. To w sumie uczestniczyć w tych walkach? Chyba będę. No skoro on jest pierwszy, on ma trzy tysiące. Kto jest? pięćset siedemdziesiąt jeden, poczekajcie chwilę.
my friend.
pięćset siedemdziesiąt jeden ma.
I love you.
Robi sześćset dziewięćdziesiąt osiem, czyli sto dwadzieścia, około sto dwadzieścia.
Love you, my friend. I love you.
Mm, całkiem sporo. Dobra, widzowie, ja już się z wami żegnam. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, cześć!